Minęła dziewiętnasta. Na fakty zaprasza Kamil Durczok.
By można robić własną, a Unię zohydzać codziennie. Jak to się robi? Pokażę Państwu.
Szymek Besser.
Jak powiesz streamer.
Wow. Ej! Chroń tyły, Franek. Co? Tyły ogarniaj. O, bliżej? Nie.
Co jest kurwa w ogóle? Co się dzieje?
Nic, właśnie nie ma policji, jest fajnie. Ej, sorry. W końcu będziecie się napierdalać, czy nie?
Wiesz co? Bardzo dobre pytanie, bo aktualnie się jakby spruli, jakby do dziewczyn.
Właśnie, chcę znać y, sytuację.
Sytuacja wygląda tak. Tego, tego w żółtej...
A ty co robisz, kurwa, nagrywasz to?
Nie wiem, prowadzę streama.
Dobra, masz rzeczy wszystkie?
Tak.
Pytam, y, o co, o co tutaj chodziło w tym...
No po prostu typ...
Nie tłumacz się, chuj cię to obchodzi, chodź!
Jakby no spruł się po prostu i mają się niby napierdalać, a nie będą i kurwa już nie wiem, czy będą się napierdalać.
Jak masz na imię, z jakiej miejscowości pochodzisz?
Jeżeli przeprosi, to nie będą, jeżeli nie, to nie wiem.
Okej, czaję, czaję. Dziękuję bardzo.
Jutro o dziewiętnastej. Do zobaczenia.